Cześć, skąd do nas przyjechałeś, jak się nazywasz?
Cześć, przyleciałem do was z Marsa, a nazywam się Stasiek.
Ile czasu do nas leciałeś?
No dzisiaj rano ruszyłem. Korki były na orbicie, były korki.
Dzisiaj rano. No dobrze, a o której dojechałeś, bo ja tego nie wiem.
Wiesz co, dojechałem dopiero o 18, bo po drodze zdążyłem zgubić plecak i go znaleźć, także uciekły mi 4 godziny.
To z Marsa to tak szybko dosyć mimo wszystko. A powiedz mi, bo ty jesteś, rozumiem, robotem samcem, tak?
Jestem robotonautą, my jakby nie definiujemy tego.
Nie macie płci, nie macie tych problemów.
Nie. Nie.
Bo tak chciałem nawiązać, że może ty z Marsa, a kobiety gdzieś tam mieszkają, żony na Wenus?
To wiesz, zależy kto ma więcej nakrętek, a kto ma więcej śrub, nie?
Okej. A ty jesteś napędzany na coś?
Na barszcz czerwony.
Na barszcz czerwony.
Tak.
Dobrze, że nie na banany, bo bym by się bał.
Nie, nie, no na barszcz.
Ile tego barszczu dziennie leci?
No to zależy, dzisiaj poszły dwa kubki na razie.
Okej, czy nie jesteś jakoś mocno wybredny, jakoś tam głodomór?
Znaczy się wybredny jestem, lubię barszcz czerwony, natomiast jestem jakimś przesadnym robotem głodomorem.
No dobrze, dziękujemy. A coś trzeba oliwić, coś tam, nie wiem. Jakaś konserwacja?
No, czasami tak, z racji PESEL-u to się przydaje.
<laughs> Dobra. Chcesz coś jeszcze? Kogoś pozdrowić z Marsa?
Nie, właściwie chyba nie.
Dziękujemy bardzo.